Znaczą tyle tu co Luksemburg.
Siema. Dobra. Tutaj jest kolejny odcinek, już robię sam odcinki.
Widzę cynik tylko i tak przeczytamy sępami, że mam plus zębów.
Kolejny odcinek serii <laughs> od, jak to było, od pudełkowing płytki taco nowej.
Ej, nazwisko Szczęsny, narodowość polska, pochodzenie chłopskie. W sumie jestem dumny z tego, że nie posiadam jedynie brud herbów.
Teraz są dwie płytki. Jest Jarmark i Europa. O, ale się odbija.
Jadę P T P, szczegół na Sycylii, super dachu daje chód.
Uuu, siema. Odbija się mój kozacki statyw, w którym jest butelka pełna.
Słuchaj, czego chcę i czasem jest to nowy Drake, czasem klucz herb.
Nie, nie powiem, jak się nazywa, bo nie widzę.
Zwierzyna na mnie czyha, chce mnie zjeść, a wiem, jak silny jest głód sępów.
Jakaś ten, jakiś żywiec zdrój czy jakieś inne gówno. Dobrze, to nie jest ważne.
Ta arena to korida, byku, ty byś się wypierdolił tutaj dwóch sępów.
E, mam nadzieję, że za głośno nie leci sobie. Ja słucham normalnie.
Dawno nie byłem sępiem, to było błędem.
E,
Prawnik wysyła mi e-maile, że płacę z błędem.
ale odpaliłem od początku, specjalnie dla was, kochani widzowie.
Nie chodzi mi o dragi ciężkie, ale o pęgę. Gdy w notesiku piszę wersel, czy robię emkę, bo to Europa L P.
Dobrze. Więc to wyszło już dwa tygodnie temu, tylko teraz jest jako płyta. E, to wyszło dzisiaj, kupiłem to dzisiaj, tak samo jak to. Polecam, kozak jest w Empiku, masz... E, jak kupisz dwie se naraz, to masz pięćdziesiąt procent taniej drugą i za siedemdziesiąt pięć złotych kupiłem. Więc to jest taki trochę kozak.
Sny tak czarne, że nie widać nocą księżyca, więc próbuję patrzeć dalej na Europę i Tytan.
E, generalnie wolę tekstowo Jarmark, ale obydwa mi się podobają.
Pchamy to po Saturnach, pchamy to po Empikach.
E, i muszę je zaraz odpakować, co?
Oni chcą być kopi, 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 kopią na bitach. Po co się dzielić sztuką, jeśli mnożą kapitał?
No to... E, to już nie użyję noża jak w poprzednim, bo zesrałem, kurwa.
Są zaślepieni lożką albo lożką prawnika. Zdaję sobie sprawę, że zazdrością tu kipię, bo radio mnie nie gra nawet z ładną zwrotką Dawida.
Ups. Nie chce mi się tego wrzucać na komputer i edytować, więc to zostawię.
Patrz na talent, a nie na portfel. Banane kisu dla mnie paken, Preta porter.
E,
Gdy wiezie olo to i wiochę folder.
bo tam zesrałem jakby to, to nie wiem.
Ty powiedz, ile moich zwrotek masz folder. Tyle lustrowni, widzę Polskę, fakturę euro, fotoradar, podpiszę dorsem.
No płytę zesrałem, w sensie nie całą płytę, tylko ten, dobra.
Dziś biorę blaszowany szparak i chwilę Dospel.
Od, od pudełkowik zobaczymy, co jest w środku.
Się cieszę, że nie muszę fragen, gdy chwilę kostek.
Dobra, nie, na początku może Jarmark, bo Jarmark jest
Jesteś Polski, jebać polityk, jebać crossfit. Mogę jechać a kapela, mogę jechać pod beat.
był pierwszy. I jest pierwszy generalnie, bo to jest nawiązanie do Jarmark Europa.
Robię to jak mobil, potem robię jak Mobb Deep. Później taki młody Fifi, pół Norbi, pół Norwid, elo.
Taki jarmark, co był na stadionie dziesięciolecia, czy co to było. Także no. Yy, jest kozackie. I w ogóle to tak z takich śmiesznych faktów, no to w Europie, w Europie L P, dobrze powiem tak, yy, był, był generalnie Borussi, w sensie, że śpiewał.
Zapis pierwszy. Kierunek zachodni.
Dość dzika sprawa. Yy,
trzynastego lipca, rok dwa tysiące dwudziesty.
no ale spoko.
Jestem sam w kabinie.
O, o, dobra, dobra. Pierwsze, po pierwsze.
Kilkakrotnie wydawało mi się, że widzę kogoś między ale kiedy odwracam się, nikogo tam nie ma.
Yy, fajny ma z boku. <laughs> Takie, ten. Jest jakby materiał.
jedenaście stopni,
Dotykaliście, nie wiem, może tego szprycera, czy yy, Szprycer czy Cafe Belga?
kontrolki, księżyc, morze.
No to tak, taki to jest ten, tylko że nie na magnes, tylko takie... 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 O, wysuwane. Dobra, tu jest ta okładka, co pierw wyciekła. To jest okładka jakby miejsce, gdzie jest płyta.
Jeżeli to czytasz, już za późno.
Fajnie było, jakby były jakieś te.
Dziwna postać, kiedy patrzę w lustro.
Dobra. Tutaj chyba nic nie ma.
Puszczę twoje nuty w moim turba. Chryste panie, nasz kierowca prawie usnął. Pusty lej, ty masz nawet babę pustą.
Nie, nie ma żadnych wywiadów, tekstów.
Kto to widział robić takie rzeczy własnym ustom?
Nie, nie ma jak w tym, jak w starych jego płytach.
Ludzi bez trudności można szukać tu na próżno.
Ale wróciło coś, co mi brakowało.
Wizerunek twych idoli w mediach to oszustwo.
A nie, jest tutaj ten tekścik chyba.
Nie wiem, czego chcę, ale wiem już, czego nie chcę.
Tak, to jest taka książeczka. Też śmieszny materiał.
Tej roboty, w której muszę umieć Excel.
Yy, tekściki są yy, z płyt piosenek.
Nawet jakbym miał miesięcznie robić sześć zer, u mnie zawsze pierwszy będzie papier, a nie paper. O, już się budzi robi parę jointa.
I do wszystkich są te ich naklejki.
Jo, szósty nie odpalam PowerPointa.
Eee,
Żyję wieczną nocą, jakbym mieszkał w Trondheim.
dobra.
Z trzy miesiące nie widziałem, bracie, słońca.
Generalnie to mi się zajebiście ta płyta podoba. I widzę z tego co też, że już będę miał dwa nowe plakaty. O, to jest taki duży. Dobra, to ja pokażę tak o. O cholera.
Jeżdżę po Europie w koło jak na Grand Prix.
O, no dobra, to jest coś takiego.
Jeżdżę po Europie w koło jak na Grand Prix.
Eee, zajebisty.
Leci nowy Fifi, poinformuj koleżanki.
Podoba mi się.
O, dla tych ludzi całe R Z Z.
Powieszę go. Na sto procent. Mam, mam powieszony tak.
W szafie Marcela T Z.
Marmur.
Filip Sześciak to F do S do Z.
Trójkąt warszawski.
To są wersy dla tych ziomów, którzy ciągle wierzą w moje U K ziomy wypływają szopę.
Eee, wosk. Eee, mam jeszcze...
Lato ujebane nagrojemy się to sklep.
Teraz będę miał jarmark. Jeśli jest w Europie, to Europę oczywiście.
Pasy hot myśli sobie psują mu Miliony ziomów krew tutaj.
O, ale pokczamp, pokczamp! Dobra, dobra. Naklejki, kurka.
Jebać ilu dłoni słyszysz naraz aplauz, jebać twoje liczby i twój olis oraz jaki napad lata twoje single i przeboje oraz krata.
Ze wszystkie pio... Wszystkie? Czekaj. Zaraz wam powiem.
To się liczy tylko i wyłącznie co nowego nagrasz.
Łańcuch, łańcuch ma tylko jedną. To jest tak, łańcuch jest generalnie jarmark, czyli taki jakby naklejka taka płytowa.
On, ten twój idol nie artysta, tylko cwany handlarz. Co się dziwisz, jak takiego nagra to jarmark robię to dla fanów i dla mami. Kredyt ma we wratach, ufam, jebać banki, sama prawda leci na tych taflach.
Jest polskie tango. Jest tak, czek, czekajcie. Jest nie mam czasu, może gdzieś tu, może gdzieś tu jest to. Nie, nie sądzę. Są dwie te, dwie, dwie jakby z, z tymi, z naklejkami. Jest yy, szny, sznycel? Co? Nie mam pojęcia.
Jeżdżę po Europie w koło jak na Grand Prix.
Dwuzłotówki dancing. Panie to wyjście, oczywiście nie mam czasu.
Leci nowy Fifi, poinformuj ziomów z klatki.
Polsmoke. Yy, brakuje mi W N P i... Czego mi brakuje? Czegoś mi brakuje. Jeszcze chyba. Mm, nie wiem. Ale i tak kozak, kozak jak dla mnie na razie. Że tyle rzeczy jest. Dobra. Eee, odkładam. Chwila. Cyk. Oczywiście w środku znajduje się płytka. Jest taka czerwona jarmark.
Chwila, dobra, pokażę tak o. Wygl- tak się prezentuje, spoko jest jak dla mnie. Ładne zdjęcia są takie. Można się pobawić w gdzie jest ten, jak on się Wally nazywa, tu jest, tu jest tako. Dobra. Eee, druga płytka. Leci w tle Europka.
Po Europie chodzić sam. Tęsknię za Paryżem i płaczę za Notre Dame.
Eee, trochę mnie to boli, że Europa będzie najpopularniejsza. Pewnie przez Bediego dwa jeden jeden pięć, którego ja za bardzo nie lubię. Ale dobra. Może być. Eee, rozpakowuję.
Znam, a po paru latach twierdzi, że nawiedził wtedy szatan.
Dobra.
Nie wiem, może mówi prawdę, może kłamie.
Dzięki. Jest dokładnie tak, taka sama jakby jakość okładki, to samo jest tutaj, takie wcięcie. Cała jest czarna.
Miałem drogę
Yy, spoko, nie wiem, mi się podoba. Dobra, Z- otwieram.
ciężka praca, więc szanuję Castro, jak nie zostawię żadnych dla mnie clown.
Cyk. W środku jest ten samochodzik palący się. Jak wiecie, jak słuchaliście całej płyty, no to wiecie generalnie, że on tam jedzie sobie po autostradzie po Europie i na końcu się denerwuje. I spala to auto i mówi, że jest spokojny jak nigdy. Dobra, to jest Europa, no w stylu jarmarkowym, tym co był jarmark. Nie wiem czy, nie wiem czy tutaj będzie, będą naklejki. Będą, okej, dobra. Mamy Europę, czyli logo. Jest Big Pharma. E, nie mogę się domyślić, co to jest to. E, pewnie bym się domyślił, jakbym sobie pomyślał, ale teraz tak średnio. Grand Prix jest. E, to Nie ufam sobie sam też jest i nie Berlin, Warszawa. Warszawa, nie Berlin, sorry. Więc zajebiście generalnie jak dla mnie. Cztery, cztery, cztery te z naklejkami. To jest jak dla mnie totalny koks. Jest oczywiście to, ten, ten, ta książeczka z tekstami. Nie wiem, czy jest jakiś wywiad na dole. Chyba nie ma. Nie ma, no. Bez sensu, jakby był wywiad. Dobra. Oczywiście. Eee, ty, wyrobię się poniżej dziewięćdziesięciu minut. Pokczam. Dobra. Też jest oczywiście duży.
Jadę sam, jadę sam, jeden, dwa,
To są jakby podobne
dalej palę, dalej.
bardzo płyty do siebie.
O, miałeś jakieś dalej mam, yeah.
Yy, dobra. O.
Europę jadę sam, jadę
Tak się prezentuje. W całości. Mi się podoba, zajebiście. Obydwa mi się podobają. Jakby są bez, bez żadnego napisu, to po prostu są całe czyste zdjęcia. Yy, super, super, obydwie płytki. Zajebiste. Bardzo mi się podobają. Nie wiem, co zrobić z naklejkami. Gdzie się nakleję, gdzieś coś użyję. Jarmark i Europa, fajnie było razem użyć. Wydaje mi się w ogóle... Nie, nie, nie łączą się, ale fajnie było.
Spoko. Zajebiście. Dawno, nie wiem, nie, chyba nigdy, jak ja od kiedy ja go słucham, nie wydał nic takiego. Słucham go od Szprycera. Nie tak, nie tak długo, ale, ale wszystkie prawie płyty mam. Dobra. Elo. Kupiłbym w przedsprzedaży, ale miałem, miałem z zakończenia roku te <laughs> karty do Empika, no to <laughs> szkoda nie, nie zużyć. A i tak przecena była kozacka, więc yy, kończę, bo zaraz będzie dziesięć minut. Elo.